Pierwszy roj. Rój. dwudziesty czwarty kwiecień. A. Z nadstawki jak wychodzą. Duży korpus. Duży korpus, gniazdo dwanaście ramek i nadstawka dwunastoramkowa dodana jedenastego kwietnia. Pszczoły w takiej sile, że nie zdążyłem z przeglądem do nich przyjść. Zobaczymy, gdzie, gdzie idą. Lecą daleko. Niech lecą. Najważniejsze, że grzywacz spokojnie sobie siedzi na drzewie i patrzy na to wszystko z góry. No i takim sposobem. Ale to jest fajna rodzina. Uch, chyba w tym ulu nic nie zostanie. Uch, ale idą. Jak przeciągi. Gdzie siadają? A tam się coś na tamtym drzewie się coś zbiera. Jeszcze matka nie wyszła, można ją zatrzymać. Można ją zatrzymać.